Krótka historia z dzisiejszego poranka w naszym toruńskim oddziale. Trafił do nas klient z zapytaniem, ile płacimy za złote dziesięciomarkówki. Odpowiedziałem, że około 1700-1800 zł. Klient na to przystanął, więc przeszliśmy do dyskretnego pomieszczenia, aby zrealizować transakcję i obejrzeć monetę. Gdy wziąłem tą monetę w dłonie, bardzo się zdziwiłem. Powiedziałem klientowi, że zapłacimy za nią znacznie, znacznie więcej. Dlaczego? Tak właśnie bywa z dziesięciomarkówkami. Wszystkie dziesięciomarkówki mają po jednej stronie orła carskiego, różnią się drugą stroną i niektóre są naprawdę rzadkie i drogie. Tak było w tym przypadku. Mamy tutaj 10 marek z Lubeki z 1905 roku. Ostatecznie za tą monetę zapłaciliśmy klientowi ponad 6000 zł. Klient bardzo się ucieszył, my jesteśmy również zadowoleni. Do zobaczenia.